Hello mummies and mummies to be. Zapraszam Was na krótką pogawędkę przy kawusi, w czasie której pogadamy sobie o tym, jak wybrać wózek. Nie żebym była jakąś wielką specjalistką, bo jestem w pierwszej ciąży i czekam na pierwsze dziecko, ale że połowa ciąży już dawno za mną, to najwyższy czas zająć się tematem i zrobić porządny research, jak wybrać wózek. I pierwsza rzecz, o której chciałabym tutaj powiedzieć, to przede wszystkim właśnie zrobienie dobrego researchu, poczytanie sobie trochę o wózkach, zanim pojedziemy do sklepu. Ja zauważyłam, że wózki wbrew pozorom są do siebie bardzo podobne, są już naprawdę bardzo <laughs> zaawansowane i różnią się dosłownie szczegółami. Dlatego warto się tutaj zastanowić, co konkretnie dla nas w naszej sytuacji będzie ważne. Zastanówmy się i szczerze odpowiedzmy sobie na pytanie, czy zależy nam na tym, aby wózek był wygodny, aby był ładny, aby miał dobrą amortyzację, czy jeszcze jakaś inna cecha jest dla nas szczególnie istotna i to trzeba sobie szczerze powiedzieć. Warto to zrobić, zanim jeszcze pojedziemy do sklepu, dlatego że mi się wydaje, że jak już wchodzimy do tego sklepu, to ja osobiście byłam przytłoczona ilością informacji od sprzedawcy i też zawsze czuję taką barierę, taką niechęć, bo ja w sumie nie wiem, czy ta osoba chce mi polecić ten wózek, bo to jest dobry wózek, czy dlatego, że później ma prowizję ze sprzedaży. Przy wyborze wózka moim zdaniem bardzo ważne jest to, aby zwrócić uwagę, kto będzie tego wózka używał i gdzie i w jakim celu. Dlatego, że jeżeli rodzice są wysocy i dziecko też później będzie wysokie, najprawdopodobniej, no to możecie potrzebować wózka, który ma na przykład długą gondolę, a później ta część spacerowa jest na przykład odpowiednio podnoszona. Plus przy wysokich osobach warto, żeby ta rączka, za którą trzymacie wózek, też była teleskopowa i była możliwość podniesienia jej do odpowiedniego poziomu, żeby Wam było z tym wózkiem wygodnie. Jeżeli natomiast mieszkacie na wsi albo mieszkacie w mieście, ale przy jakimś parku, gdzie są drogi takie, wiecie, nie wiem, że wyrosły korzenie i są wyboje, no to najważniejsza może okazać się amortyzacja tego wózka. Jeżeli z kolei mieszkacie na przykład na przedmieściach, na nowo wybudowanym osiedlu, gdzie jeszcze nie ma chodników albo nie ma dobrych dróg, to ta amortyzacja też może się sprawdzić, dlatego że też może być najważniejsza, dlatego że po prostu może się okazać, że będzie Wam niewygodnie z tym wózkiem na początku chodzić i na przestrzeni najbliższych 2 lat na przykład deweloper nie wybuduje jeszcze chodnika czy jakiejś drogi czy czegoś tam. W sumie nie wiem, czy robi to deweloper czy ktoś inny, ale wiecie, o co mi chodzi. Kolejną istotną cechą może być też rozmiar bagażnika i samego samochodu, bo niektóre wózki mają większe kółka albo mniejsze kółka, albo na przykład odpinane kółka i warto się zastanowić właśnie nad tym, jak często będziemy ten wózek gdzieś tym samochodem przewozić i czy ten wózek w ogóle do tego auta się zmieści. A z kolei dla osób, które mieszkają na przykład w bloku na trzecim piętrze albo czwartym piętrze, gdzie nie ma windy, najważniejszą cechą dla nas z punktu widzenia jakby osoby, która ten wózek będzie używać, może być waga tego wózka. No bo jeżeli będziesz musiała go wnosić codziennie na to drugie, trzecie czy czwarte piętro bez windy, no to właśnie waga będzie istotna i fajnie też wtedy jakby po złożeniu wózek miał rączkę. Wiem, że niektóre modele już to mają, bo <laughs> robiłam swój research. Z takich ciekawych funkcji, na które warto zwrócić uwagę przyszłościowo, może być to, czy wózek ma taką podkładkę na nóżki i czy ona jest wykonana z materiału czy z siatki. Dlatego, że później jak dziecko będzie miało buty i na przykład wiecie, że będziecie dużo jesienią z tego wózka korzystać czy coś, no to wtedy ta siateczka będzie się mniej brudzić niż tapicerowany podnóżek na buciki dziecka. I jeszcze w temacie czystości niektóre modele wózków oferują takie wkładki, które można wyciągnąć, żeby później ten wózek łatwo wyczyścić, jak dziecko zaczyna na przykład jeść czy coś chrupać i po prostu naturalnie ten wózek się brudzi. Co ciekawe, w jednym ze sklepów, ale o sklepach będziemy mówić za chwilę, sprzedawca sam mi zasugerował, że w przypadku niektórych rodziców sprawdza się kupienie na przykład używanej gondoli i później zainwestowanie w porządniejszą spacerówkę, bo na przykład dla rodziców to będzie wygodniejsze. I jedna z moich przyjaciółek też mi to poleciła, więc to też jest opcja do rozważenia, jeżeli wiecie, że no po prostu te wszystkie wózki dla Was i dla Waszej konkretnej sytuacji są za duże. Plus jest to też fajna opcja w przypadku ograniczonego budżetu na wózek, który no nie jest tanią rzeczą, nie oszukujmy się, a bardzo istotną. Jeżeli chodzi o taką konkretną poradę, którą ja też usłyszałam w jednym ze sklepów, ale tak jak mówiłam, zaraz przejdziemy do tych sklepów, to przy gondoli jeden z modeli wózków, który mi się podobał, miał tą gondolę metalową na boku. I mi się to bardzo podobało tak wizualnie, natomiast sprzedawca mi uświadomił jedną rzecz, że przecież to się będzie w lecie strasznie nagrzewać i dziecko może się na przykład łatwo oparzyć, niekoniecznie ręką, ale na przykład nóżką, którą wyciągnie za tą gondolę. No i dotknięcie takiego rozpalonego metalu no już raczej nie jest najprzyjemniejszą rzeczą. Jeżeli chodzi o sklepy, to znalazłam na YouTubie bardzo fajny kanał, który nazywa się Przetestuj Wózek i jest to kanał prowadzony przez sklep, który mieści się w Warszawie. Na tym kanale jest bardzo dużo różnych testów, różnych modeli wózków, w tym takich bardzo popularnych teraz modeli wózków. Plus ten sklep ma też tor, na którym możecie sobie ten wózek przetestować, co jest fajną opcją, jeżeli mieszkacie w Warszawie, macie już jakiś konkretny model upatrzony, to można wtedy pojechać do tego sklepu i przetestować ten wózek. I tutaj jeszcze kolejna rada ode mnie. Warto poprosić w sklepie albo zapytać, czy na przykład jest możliwość przetestowania tego wózka z lalką. Taka kilkukilogramowa lalka naprawdę zmienia wrażenia i odczucia z użytkowania takiego wózka. Ja akurat jestem z Krakowa i jeżeli chodzi o sklepy, które są tutaj, to mam 3 miejsca do polecenia i to są miejsca, które też zasłyszałam od moich znajomych, którzy właśnie wchodzą w etap posiadania dzieci. I pierwszy z tych sklepów to jest 8 Gwiazdek, drugi to jest Bobo Wózki, a trzeci to jest Centrum Wózków i Fotelików. Ja jestem bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o obsługę klienta w tych sklepach, dlatego że w każdym z tych sklepów jest możliwość porozmawiania ze sprzedawcą, który Wam doradzi, co w Waszej sytuacji może się sprawdzić. Ale tak jak mówiłam, na takie <laughs> wyjście do sklepu, no bo dla mnie to było wydarzenie, warto się przygotować i wcześniej sobie zrobić research, jakie są w ogóle marki i no, na co zwrócić uwagę, bo jeżeli wejdziecie do sklepu, w którym jest 50 rozłożonych wózków, no to nie mając zielonego pojęcia może być trudno każdy przetestować, albo po prostu może być trudno zauważyć różnicę między tymi modelami, bo tak jak mówiłam, wózki teraz są bardzo zaawansowane, one są bardzo podobne i różnią się tylko niuansami, które są istotne w bardzo konkretnych sytuacjach, tak jak Wam wspomniałam, typu gdzie mieszkacie, na czym Wam zależy i tak dalej.
Wiem, że wiele osób sprawdza ceny tych wózków w internecie i często w internecie są one tańsze, ale też nie zawsze, dlatego warto na przykład przejechać się do tych sklepów, bo często są promocje na konkretne modele i w sklepie stacjonarnym możecie dostać wózek taniej niż jest on do dostania w internecie. Parę razy widziałam niektóre modele, akurat nie te, <laughs> które ja chciałam kupić, którymi byłam w ogóle zainteresowana, ale to się zdarza. I kolejny tip ode mnie, warto poczekać na takie dni typu Dzień Dziecka, Dzień Matki, Mikołajki, Black Friday albo jakieś wyprzedaże posezonowe, bo wtedy też można dostać taniej niektóre modele. I ostatnia rzecz, o której chciałabym powiedzieć, uwaga na wózki 4 w 1. Od jednego ze sprzedawców właśnie z tych sklepów, o których Wam wspominałam przed chwilą, dowiedziałam się, że na takie zestawy trzeba uważać. I chociaż ja pierwsze myślałam, że właśnie na taki zestaw postawię, bo chciałam, żeby wszystko do siebie pasowało, było estetyczne i jakby wiecie, można było się przełączać pomiędzy kolejnymi częściami, to sprzedawca mnie ostrzegł i powiedział, że często jest tak, że do takich zestawów jest dołączony albo wózek, albo na przykład fotelik, które nie schodzą w sprzedaży na przykład do końca dobrze. I to jest forma producentów na to, żeby się jakiejś tam partii pozbyć. Być może nie jest tak w każdym przypadku, natomiast dało mi to do myślenia. Dlatego w naszym konkretnym przypadku będziemy decydować się na osobno fotelik do samochodu i osobno wózek głęboko spacerowy, czyli wózek 2 w 1. Zobaczymy, jak on się będzie spisywał i zobaczymy, czy będziemy potrzebować innej spacerówki, nie wiem. Na dzień dzisiejszy będzie to wózek 2 w 1. A jaki to będzie model? O tym może kiedy indziej. No i na koniec tego filmu dwie takie bonusowe rady. Jedna to jest rada skradziona od mojej znajomej, która polega na tym, że ona miała wybrane wózki, które znalazła sobie w internecie, przeczytała opinię i chciała zobaczyć konkretne modele i przed przyjazdem do sklepu dzwoniła do tych sklepów, żeby zapytać, czy te modele są na stanie, są dostępne, są złożone, bo ona chciała te konkretne modele przetestować. I to jest bardzo smart tip moim zdaniem, dlatego że nie tracicie czasu na oglądanie modeli, które Was nie interesują. A druga rada jest już ode mnie i ona polega na tym, żeby do sklepu pojechać przygotowanym w miarę możliwości i zadać konkretne pytania dotyczące cech albo dotyczące produktów, które Was interesują, na przykład, nie wiem, o amortyzację, o wagę, o składanie, o jakieś wymiary i tak dalej. Bo w momencie, w którym przychodzi do Was sprzedawca i on nawet w najlepszej wierze swojej chce Wam opowiedzieć wszystko o tym wózku, to po prostu po 3 minutach jesteście przytłoczeni i w sumie Wy nic nie wyniesiecie, nic nie wiecie o tym wózku i w ogóle wszystko Wam się wymiesza. Tak było w moim przypadku. <laughs> To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o takie praktyczne porady, które są ważne moim zdaniem oczywiście przy wyborze wózka dla dzieci. Jestem bardzo ciekawa, czy jak wrócę do tego filmu za kilka lat, już mając jakieś tam doświadczenie, jeżeli chodzi o dzieci, to czy będę uważać tak samo. Natomiast na dzień nagrywania tego filmu to są najlepsze rady, jakimi mogę się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą. A jeżeli tak, to oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału i do zostawienia komentarzy. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się, mam nadzieję, że w kolejnym filmie. Pa!